Straż Miejska ma być bardziej efektywna, to usłyszeliśmy dziś w ratuszu. Zmiany mają też spowodować całkowitą podległość tej formacji prezydentowi Jeleniej Góry.
Straż Miejska wtedy będzie bardziej podlegała prezydentowi, będzie ten naczelnik będzie pełnił też funkcję komendanta Straży Miejskiej, ale z drugiej strony będziemy mieli też oszczędności, bo dzisiaj cała biurokracja, całe, cała ta część rachunkowa jest w Straży Miejskiej, tak to będzie w ramach struktury urzędu.
To pozwoli swobodnie powoływać i odwoływać naczelnika, który ma pełnić funkcję komendanta Straży Miejskiej. Do tej pory władze Jeleniej Góry podjęły już jedną taką próbę, odwołując Jerzego Górniaka ze stanowiska. Ten jednak decyzję zaskarżył do sądu pracy i wygrał.
No takie no próby były, ale nieskuteczne. A, a czy, czy jest miłość ze strony urzędu, to ja nie wiem, no ja robię swoje po prostu.
Niebawem ma zostać rozpisany konkurs na nowego naczelnika. Czy obecny komendant będzie mógł do niego stanąć?
Będzie miał, tak jak każdy inny, prawo do zgłoszenia swojej osoby na funkcję naczelnika wydziału.
Jak będzie ogłoszony, to się zastanowię.
Czyli jeszcze decyzja nie jest podjęta.
No nie jest podjęta, bo jeszcze nie wiem, co to w ogóle ma być za twór.
Zreorganizowanie pracy Straży Miejskiej ma zakończyć się w kwietniu.